Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Wczorajszymi prowokatorami na proteście rolników w Warszawie w dużej ilości okazali się funkcjonariusze. Zaraz Wam pokażę co i jak, ale zanim przejdę do wczorajszego protestu, to bardzo ważna informacja i tak naprawdę chciałem o tym powiedzieć w innym filmie, no ale jest to na tyle ważne, że warto to pokazać teraz. Posłuchajcie sobie teraz przez momencik to, co dzisiaj na konferencji prasowej powiedział premier Donald Tusk na temat tego, z czym mamy do czynienia i o naszym problemie.
Ja też tego nie ukrywałem i mogę to dzisiaj powtórzyć. Postulaty, które brzmią precz z Zielonym Ładem, zablokować Ukrainę, są dla mnie nie do zaakceptowania.
On tam powiedział, że na żadne ustępstwa w sprawie Zielonego Ładu ani blokad na granicy nie ma mowy, czyli on się po prostu na to nie zgodzi. A dlaczego o tym mówię? No bo to zmienia postać rzeczy, bo rolnicy mają wyjątkowo twardego oponenta i teraz powinni to sobie przemyśleć, powinni przemyśleć sobie słowa pana Donalda Tuska, co on powiedział i tak naprawdę pan Donald Tusk no napluł rolnikom w twarz, bo on dosłownie powiedział, że żadnych ustępstw w sprawie Zielonego Ładu, co dotyczy rolników oraz w sprawie ukraińskiej, co też dotyczy rolników, nie przewiduje, czyli ciężko to wygląda, naprawdę. Wygląda to kiepsko, wygląda to naprawdę bardzo kiepsko, perfidnie, no szambo, dosłownie szambo wybiło. I zaczynamy. Wczoraj obiegły nas informacje, że byli prowokatorzy, którzy rzucali różnymi rzeczami w policjantów, że byli to prowokatorzy, czyli rolnicy. Niestety dla nich, dla tych, którzy tak mówili, w internecie nic nie ginie. Każdy sobie może przeprowadzić prywatne śledztwo i te śledztwa ruszyły. Internauci zaczynali węszyć, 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 węszyć. Ja tak sobie pomyślałem, dobra, może jest to prawdą, no ale lepiej zweryfikować osobiście, lepiej sprawdzić osobiście, żeby później nie powielać potencjalnych, no ewentualnych fake newsów, więc ja to sobie sprawdziłem. I niestety dla tych, którzy tak mówili, że to są prowokatorzy rolnicy, niestety prawda jest brutalna, prawda jest okrutna, bo to internauci znaleźli prawdę. Internauci, nie politycy. Moi drodzy, i teraz tak, macie tutaj zdjęcie, ja oczywiście zasłoniłem, no musiałem te twarze, oczy i tak dalej, bo to też są jakieś tam kwestie RODO i regulaminów i te sprawy, wiecie o co chodzi, no ale to sobie możecie przecież w internecie wywęszyć, to jest wszystko pobrane z internetu, z obiegu, bo to wszędzie krążyło i na tym zdjęciu widzicie grupę mężczyzn, no w młodym wieku, może średnim, ale raczej w młodym wieku. I pierwsze, od czego zaczniemy, to są buty. Zobaczcie, tutaj są buty i to są buty dziwne, ale zobaczcie, no Jest grupa protestujących rolników i dziwnym trafem dwóch rolników przyjechało w tych samych butach. No to już budzi wątpliwości, no moje wątpliwości od razu to pobudziło i przykuło to moją uwagę. Zobaczcie, no te same buty u dwóch panów. A ten też ma te same, no kurczę, wszyscy kumple kupują te same buty. A teraz co to są za buty? Okazuje się, że są to buty te, które policja kiedyś kupiła, których poszukiwała. Są to buty, ja nie robię reklamy, Lowa, Zephyr, GTX, Low, TF, Low, czyli niskie. Oczywiście, ale są też wersje wyższe, które widzieliście na zdjęciu. No tutaj mamy akurat do czynienia z butami wyższymi, czyli dokładnie z tymi tutaj. No ale zobaczcie, one są bardzo drogie, kurczę, stać ich, nie? Patrzcie, no identyczne buciczki, nie? Patrzcie. Tu i tu, tu i tu, zobaczcie, no identyczne. No te same buty. Tutaj macie takie zakończenie i tutaj u tego waćpana też macie takie zakończenie. No, czyli tutaj buty, kwestię butów mielibyśmy za sobą. A teraz się przenieśmy do tego pana w białych bucikach. No nie Adidasach, tak się mówi potocznie. To jest ten pan. I teraz patrzcie na to, bo jest taka strona, która się nazywa TinEye i każdy sobie tutaj może zweryfikować, każdy może sobie wrzucić jakieś zdjęcie i wyszukać, kto to jest, bo na przykład nie wiemy, kto to jest. Ona tam już jest później płatna, jeśli chcemy wejść na daną stronę, no ale to, co darmowe, to wystarczy. Patrzcie, wrzucamy sobie fotkę. No, teraz się będzie kręciło. O, mamy tutaj fotkę tego pana, tego z wczorajszego protestu. I teraz sobie szukamy. O kurczę, ale zobaczcie, ale to kurczę zbieg okoliczności, no ale zobaczcie, no jak to możliwe, ale jak to możliwe, patrzcie, akurat pokazało tego tutaj, akurat tego tutaj pokazało, akurat tego pana pokazało tutaj. No zbiegi okoliczności, no jakieś duchy, naprawdę kurczę duchy, duchy, policjant, ten tutaj okazał się policjantem. No dziwny zbieg okoliczności, najpierw buty, później okazało się, że jest policjantem, to znaczy był kiedyś, no, ale pewnie jest do dzisiejszego dnia, spokojnie, wczoraj przecież był na manifestacji rolników. I teraz, moi drodzy, kolejny moment, kolejny motyw, kolejna sprawa i dowód na to, że no niestety, niestety, podkreślam niestety, bo takie rzeczy nigdy nie powinny mieć miejsca. Wśród prowokatorów rzucających różnymi rzeczami byli również funkcjonariusze. Już mieliśmy buty, już mieliśmy pana, a teraz sobie weźmiemy kolejnego rzezimieszka. Tutaj widać, jak panowie niszczą kostkę brukową, no bo chcieli sobie porzucać i ten pan z prawej strony, ten w czapeczce, To jest pan, dokładnie ten sam pan, który stoi tutaj. On na tym zdjęciu stoi tu, ze skrajnej lewej strony. To jest ten sam pan. No buciki też ma takie same, no kurczę. No łożesz ty mój Boże, Boże, co za zbiegi okoliczności, moi drodzy. No i poznaliśmy prawdę. A wiecie co? Tutaj jeszcze wam pokażę Komenda Główna Policji, to też jeśli chodzi o te buty Lowa. Ja wam załączę wszystkie linki w przypiętym komentarzu. A wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że podobno nawet wśród funkcjonariuszy był jeden koleś, który był w programie Rolnik szuka żony. Tutaj nie mam akurat dowodów, nie mam potwierdzenia, ale podobno był to Rolnik szuka żony. Czyli rolnik wczoraj był jako pałkarz na demonstracji. Ale nie mam tego potwierdzonego, moi drodzy. No tak to wygląda. I tak oto, moi drodzy, wygląda sprawa z wczorajszego protestu. No jest to przykre, naprawdę jest to przykre. Jest to bardzo przykre, bo ja jakbym miał taką pracę i ktoś by mi powiedział, to bym po prostu tę robotę rzucił. Bym ją rzucił, no bo ważne są wartości. Policjanci, milicjanci, ważne są wartości, wśród was są fantastyczni ludzie, no ale niestety są też ludzie, którzy są jacy są. Jak to powiedział pan marszałek Sejmu Hołownia, byli to chuligani. No to panie marszałku, może warto zaczerpnąć wiedzy, kim tak naprawdę byli ci chuligani wspomniani przez pana.
Chuligani, a nie żadni protestujący rolnicy, tylko zwykli chuligani, którzy dzisiaj rzucali kostką brukową, którzy dzisiaj zachowywali się w sposób skandaliczny, powinni zostać pociągnięci do odpowiedzialności.
Zapraszam was teraz do obejrzenia fragmentu, króciutkich fragmencików dzisiejszej konferencji Donalda Tuska, kiedy został zapytany o tak zwanych chuliganów i sobie to przeanalizujemy na bieżąco i skomentuję.
Dzień dobry, panie premierze. Michał Gwardyński, Telewizja Republika. Chciałem dopytać się o tą nieodpowiedzialność. Dlaczego polska policja, służba podległa MSWiA, rzucała w protestujących rolników kamieniami, tudzież kostką brukową? Jest wiele nagrań w sieci, które pojawiają się, tak zwani tajniacy policyjni.
Jeśli ma pan jakiekolwiek informacje, ja ich nie mam i uważam, że to, co pan mówi, jest nieprawdą. Proszę niezwłocznie
Ale zobaczcie, on jeszcze nie ma tych informacji, ale on już uważa, że to, co mówi pan dziennikarz, jest nieprawdą. No kurczę, Jasnowidz. Jasnowidz to tylko szklane kule jemu tam dostarczać, żeby lepiej przewidywał przyszłość.
zwrócić się do prokuratury z tymi nagraniami i z całą pewnością będzie przeprowadzone dochodzenie. Znam te nagrania,
No, przed chwilą powiedział, że jak ma pan nagrania, to można wysłać, a teraz mówi, że zna te nagrania. No ciekawe.
o których pan mówi. Widziałem choćby dzisiaj w sieci.
O kurczę, widział dzisiaj w sieci. No przed chwilą gadał głupoty, że nie widział. No dobra.
Zgadzam się, mamy do czynienia z wieloma prowokacjami, ale zupełnie nie ta strona odpowiada za te prowokacje.
I każdy, kto rzeczywiście pozwolił sobie na prowokację albo na dezinformację, będzie w
Na dezinformację to rozumiem, że każdy, kto będzie śmiał podważyć to, co pan mówi, to już będzie dezinformatorem. No fajnie, fajnie. Wszystko teraz można podciągnąć pod dezinformację.
ten czy inny sposób za to odpowiadał. Ale na pewno nie jest to policja. To jeśli
No na pewno, moi drodzy, na pewno nie jest to policja.
chce pan znać moją opinię na podstawie wiedzy, policja zachowywała się niezwykle powściągliwie
Tak, niezwykle powściągliwie szarpiąc, rzucając kamieniami i będąc bardzo, ale to bardzo agresywnym policjantem.
i została zaatakowana przez niektórych z protestujących
Niektórych z protestujących, dokończ Dolek, policjantów. Niektórych z protestujących policjantów.
kostką brukową. Dysponujemy przecież, wszyscy to widzieli, także odpowiednimi materiałami.
No właśnie, wszyscy to widzieli, ja widziałem, moi koledzy, moje koleżanki, wszyscy moi widzowie, nie tylko moi widzowie widzieli. Panie Donaldzie, panu już dziękujemy. Do widzenia. No i jeszcze nasz bohater, pan Michał, przygody pana Michała. No panie Michale, i co pan teraz powiesz? No i co, jak pan teraz to skomentujesz? To co pan tam wczoraj pisałeś, to takie głupoty jakieś gdzieś tam na tych tam Twitterkach, Xach. No nie jest panu głupio. No może by pan chociaż przeprosił. Może o tym, że pan nie wyszedł do tych rolników, to już nawet nie mówię, bo to jest wstyd i kompromitacja dla pana. No i tacy, moi drodzy, są właśnie ci politycy. No i to by chyba było na tyle. Po co tutaj więcej mówić, po co się rozwodzić? No przecież wszyscy wszystko widzą, wszystko było doskonale udokumentowane, pokazane, przedstawione, więc oni i tak powiedzą, ale to jest fotomontaż, ale to jakiś fake news. No dobra, no to jest wszystko fake news. Wy zawsze wszystko obrócicie to w jakieś tam fake newsy i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. Na szczęście ludzie nie są głupi, ludzie węszą, ludzie doszukują się, a ja się zastanawiam, dlaczego oni są tacy głupi, bo to tylko głupek pozostawia takie ślady, nie? No to tak jak ci, którzy tam się gdzieś wysadzali, zawsze w samochodach zostawiali paszport albo dowód osobisty, albo prawo jazdy. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się bardzo cieplutko, możecie skomentować, a nawet powinniście skomentować, co o tym sądzicie, możecie też udostępnić, jak chcecie. Pozdrawiam i do usłyszenia, cześć, pa pa!